Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a ze mną jest...
Macieo, hej, witajcie.
Dzisiaj gramy sobie FIFA 14, jak znajdziemy oczywiście jakiegoś przeciwnika, którego Macieo musi wyszukać.
Nie, bo ty już szukałeś.
Aha, to ja mam szukać, to ja szukam.
Znaleziono.
Znaleziono szybciutko przeciwnika. Gramy tutaj w trybie współpracy, grając i marnując wszystkie okazje, przegrywając wszystkie mecze. Strzeliłem bramkę! Yeah!
A ja nie. Gramy ogólnie w trybie współpracy, czyli ja z Krzyśkiem w jednej drużynie. <clears throat> To jest coś takiego jak Ultimate Team, tylko że nie robimy własnej drużyny, tylko gramy wybraną i po prostu z naszym znajomym, więc tyle.
Ja jestem czerwony jak coś.
Ja niebieski. I tak, no wyszukano przeciwnika i gramy przeciwko Arsenalowi, już graliśmy chyba z 5 meczy, nie, 3 i wszystkie przegraliśmy. Raz przegraliśmy, ponieważ Krzysiek wlazł do gry beze mnie, bo ja tam zwlekałem i on nie wiedział i itp. Itd. I musiał wyjść i przez to przegraliśmy.
Taki walkover.
I mamy 3 przegrane na koncie, ale my się tym nie przejmujemy, bo tutaj to jest play for fun, play for fun.
Dla Franek, dla Franków.
Oczywiście, no, <laughs> dla Franciszek też. Dośrodkowanie do tam nikogo nie było niestety. Za mocne.
No ale to Macieo po prostu...
Dajmy na O. Dokładnie, czekaj. Trzeba tu przejąć mu piłkę, dawaj, goń go, no ja gramy we dwóch, będzie łatwiej. Jakie lagi, ja pierdzielę.
Ja nie mam lagów.
To wszystko przez Arsenal. Dawaj, goń go. Ja tutaj będę to pole karne osłaniał. Dawaj, bieg, goń go tam. Tutaj nie ma szans, żeby się przycisnął.
Macieo.
Słucham.
No nic.
Dawaj. O, będzie aut? Nie. A, było blisko. I?
No, ofiarna.
Kurde, no chciałem D nacisnąć, żeby mu zabrać piłkę i mi strzelił, idiota.
Boś mu nie zabrał piłki.
Dawaj.
Ale może uda nam się. Zazwyczaj w meczu strzelaliśmy dwie bramki, traciliśmy cztery, więc może teraz strzelimy cztery, stracimy dwie.
Szczurle! Dwie. No, ja go sfaulowałem. On się we mnie wpierdolił, ale to on mnie... No, ja go sfaulowałem, oczywiście. No, logika Fify, no.
No i kto mu zabrał piłkę?
Dzielny, wielmożny Sir Macieo.
Maciejo. Jo, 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 jo. Dawaj! No sekundy.
Przepraszam, Mahatma Gandhi mnie zmylił.
Sekundy dzieliły od strzelenia bramki naszą drużynę. Dawaj. Dawaj go tam, dawaj. Uzil! Dororororo. Uhu!
Podawaj, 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 szybciutko!
Tak!
Ale tu nie jesteśmy w zoo.
Jestem!
Nie macie.
Dawaj, tutaj!
Gdzie?
Wycofaj, wycofaj!
No <laughs> nie! Jakżem tego nie mógł trafić.
Coś ty zrobił? Znaczy, że teraz, że z piłką, no.
Kurde, ale taka mogła być bramka.
Do siebie podam, spadaj. A, to ty. <laughs> Wow, lololol!
<laughs> Sfaulowali gościa.
Jakie zamieszanie. Przebiegli po nim, ale co tam.
Rzucają Arsenalczyków na glebę. Za chwilę tu będzie regularna wojna.
Jezu, ale jakie lagi! Znaczy tak spada mi do tych 20 FPS-ów, 26. Nie wiem dlaczego.
No, a potem mówisz, że ja niby słabo gram.
No, tak naprawdę nie mówię, on tak mówi tylko, że się podlizać.
Podawaj!
Dawaj, biegnij sam! Lobnij go, umiesz lobać?
Nie. To jest ten minus, że ja lobać nie umiem.
Jak ważna, ja mam akurat kół ustawione, nie? To jak masz ten taki, czekaj, to tak trzymasz piłkę tak fajnie. Czekaj, o tak, o, widzisz?
No, leć, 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 leć.
O tak.
Leć, ja nie wiem, jak tak się...
Widzisz?
No podawaj, bo tu... No.
Out będzie spokojnie, wybije.
Panie, no ale musiałbym...
Oddaj, oddaj.
Dobra, czekaj. Miałeś taką okazję, strzelaj!
Spalony.
Nie było spalonego! No panie! <laughs> Bliżej byłeś niż dalej.
<laughs>
I muszę ratować ja, sam, całą sytuację.
Podaj, bo ci zabierze. Dawaj, wypuszczaj szybko. Bo na spalonym będę.
Wypuściłem.
Dawaj.
Nie ma nikogo, strzelaj!
Jak strzelaj? Jak mam strzelać? Do środkowania. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Krzychu osłania mnie.
Maciejowi Dokowie. <laughs>
<laughs> Spierdalaj. Wybij! A.
Ale powiem ci, że to jest chyba pierwszy mecz, w którym nie straciliśmy ani nie zdobyliśmy bramki do 40 minuty prawie.
Wolo, no otwieraj szampana, no. Makler.
Albo gorszy przeciwnik, albo nie wiem co.
No.
Podawałbyś wcześniej.
No chciałem, no ale no wiesz, no.
No podawaj, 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 jestem.
Takie wypuszczenie.
No ale trochę za mocne.
A tam za mocno.
A.
Kładź się, kładź się, a ja będę grał, tak, najlepiej.
No. W końcu muszę mieć od kogoś ludzi. Od czegoś. Od kogoś. Co ty na kiblu siedzisz?
No, co coś ty myślał?
Kloca ciśniesz? Aha, czyli ty tam masz zamiast fotela to kibel. Teraz, teraz, podawaj!
Dawaj, skracaj se drogę, ty strzelaj!
Nie, nie doszedłem do piłki. Podawaj, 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 podawaj! Czemu ty...
Uciekaj!
Dobrze! Lecę!
Dawaj, dośrodkowanie.
I piękno!
Brawo!
Strzeliłem bramkę!
Leżeć tam, kurwy. Przepraszam za słownictwo, wiem, że to dzieci.
No, ty, panie... Pan jeszcze jest młody!
Zablokują nam materiał.
Nie, bo ja mam wiek odpowiedni.
Ale chamsko, bo nie mam asysty. Sam se strzelił i sam se podał.
No, panie, bo ja na pana liczyć nie mogę.
No ty. Dobra, to sam. Ja se idę odpoczywać na aut.
Nie, no żartuję, żartuję. Pierwsze to ty mi podałeś, żebym ja sobie mógł podać.
<laughs> Żebym ja sobie podał. Co, zmiana?
No spalony.
O. I co? 1-0 wygrywamy, Krzychu, nie wierzę. No świetno.
No, a kto strzelił? Kto strzelił?
Oczywiście, że ja, no co ty myślałeś, że co?
No, ty, ty. Ty, ty, panie, panie.
Ja go namówiłem, żeby wpuścił.
Tak, przekupiłeś wszystkich.
No.
Za hajsy z YouTube'a, których nie masz.
Weź tam znów mecz, coś tam. Gra wstrzymana oczekiwania na przeciwnika.
Przecież... No, czekamy. No to w przerwach na reklamy możemy powiedzieć co.
Kurde. Bardzo dobry mecz ze strony Chelsea, tutaj Macieo.
Te reklamy są, a nie bardzo dobry mecz. Nie jesteśmy w studiu. Bo...
Papier for Fun TV do dupy. Można go użyć do karkówki pieczonej. Można go użyć do pala.
Wracamy po reklamach.
Ty, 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 ty.
Już wróciliśmy. Już dawno.
Wcale, że bo nie. Ja wolę reklamy niż grać tutaj w to.
Podawaj, podawaj, podawaj!
O, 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 o.
O! O! Patrz, patrz, panie, patrz, panie, jak to było.
Kogo wypuszczenie? Kogo wypuszczenie? Moja asystę bym miał w końcu, ale w okno leciało. Dobra, ja chcę dośrodkowywać.
A, bo... No to dośrodkowywujesz.
Strzel to!
Nie! <laughs> Czemu to nie wyszło?
Jaki biedak, no jebać biedę.
Podawaj.
No i znowu bym miał asystę, już 3!
Aha. Ale dobrze, dobrze nam idzie.
Ja tam wolę asysty robić niż gole. No fajnie strzelić gola, ale tak bardziej myślę asysty by mi pasowały. Ale chociaż te asysty, a nie.
Podawaj. Podawaj.
No nie ma jak, no kurwa, mnożą się jak grzyby po deszczu, no nie ma jak tam wejść nawet.
Podawaj.
Wypuść.
Zawczas. Podawaj.
No dawaj, jeszcze piłki nie mam, ale podawaj, no. Najlepiej. Zabiorę ci piłkę, ty doju.
Podawaj.
Nie!
Podawaj. Podawaj no, panie!
Nie ma! Aspi. To jest cały Krzychu.
Dzięki za... Tak, ja strzeliłem bramkę, a teraz mi tak podałeś. Podawaj. Nie do niego!
A skąd mam wiedzieć, do którego? Może ręką byś zamachał albo coś.
Błotnikiem machałem.
No, tam światło ci puszczałem. Migałem tam kierunkowskazem.
Tak jak z Erwinem podczas tego, jak to się nazywa, skoków narciarskich w Need for Speedzie. Patrz, patrz, co ci zrobiłem. Podawaj.
O, za mocno. Nie ma podawaj. Kryzys jest. Ja byłem w Radomiu nieraz. A za szybko podałem, no niestety.
Panie.
Jakąś piłką Premier League się interesujesz?
Ja tylko Polska Liga oglądam.
A, nie, ja chciałem się pochwalić, że nowy zawodnik w Chelsea będzie, a tu nie ma przed kim. Może Borak będzie oglądał, to będzie wiedzieć.
No, ale...
Neymar Matic wraca do Chelsea po latach. Po latach, w sumie nie wiem czy po latach, bo chyba w 2000 którymś ten grał. Wypuszczaj!
Jeszcze mi odbił. Podawaj!
Spalony. Ale myślałem, że mi tam bardziej w pole podasz, a nie na dośrodkowanie.
No ale tak patrz, jak na dupnym byłeś spalonym.
No, ale tam mógłbym jeszcze mieć jakąś okazję w pole gdzieś wypuścił, że sam na sam z bramkarzem. Właśnie, muszę sobie Władcy Pierścieni dzisiaj obejrzeć, bo stanąłem na Powrót Króla i... Znaczy nie na Powrót Króla.
Chcesz, mogę ci opisać od początku do końca.
Wierzę. Ja znam, ja coś znam na pamięć. Tylko wiesz, no fajnie jest tak obejrzeć. To jest jak Harry Potter, no to się nie nudzi, no to może...
Nie wiem, Harry'ego Pottera nie oglądam. Nie chcę
A to wszyscy umierają, spokojnie. <laughs>
być czarownikiem, ale Władcy Pierścieni znam nawet jakie aktorzy kiedy się powtarzają, więc...
Ja bym mógł jako lektor tam robić, bez scenariusza.
A Hobbita oglądałeś, oglądasz, nie wiem.
No pewnie, byłem w kinie na wszystkich częściach.
Ja oglądałem jedynkę na DVD, na internecie, no.
No, ja dzielnie płaciłem za bilet. Panie.
Ja byłem na Kac Vegas akurat trójce. Nie byłem na tym. Miałem iść jakoś, ale nie byłem, nie miałem z kim, nie chciało mi się.
Panie, bo przegramy to!
Nie trafi, to jest ciota. Dobra, chodź jakąś spójną akcję w końcu zrobimy. Tylko nie tak podaj, podaj, podaj. Tylko wiesz. Andrzej Szczurle.
Podaj!
A wiesz, jak jest podaj po angielsku? Pas.
Give me a ball to my legs.
Dawaj, na dół, na dół podaj. Spamuj. Nie, no mógłbyś podać na dół szybko.
Powiedziałeś, że mam nie reagować na słowo podaj. Panie, nie możemy skończyć meczu na 1-0, bo to nam nie wyjdzie.
No nie wierzę.
No.
Giroud, Giroud, Giroud. To jest Francja.
Aha, to ja podaję.
Jest.
Nie widziałem, że tam jest czerwono.
Wypuszczaj.
Czekaj. Czekaj.
No a teraz to spalony będzie, zjebał trochę, ci powiem, Krzychu. Mogłeś wcześniej się puścić, nie? Czekać.
Według mnie odebraliby nam bez problemu.
Nie, to ja bym dobiegł. To jest Chelsea.
Wow! Tu powinna być czerwona.
O, no to herbatnik, herbatnik.
Nie, no żółta. Ale mocno, mocno tu wjechał. Jeszcze się odsunąłem w bok. Jakbym się nie odsunął, to...
Jaja, żeś się jeszcze tam zakrył.
Jakbym się nie odsunął, to pewnie by faulu nie było. Dośrodkowywuj ładnie. Oczywiście, do siebie musiał.
Jak do siebie? To no, ja przecież ja nie wiem, do którego dośrodkowuję. Brawo.
Kurde, czemu mi nie chciał kopać?
To jest Krzychu.
Sorry, ale opóźnienie miał w zamyśle, bo to jakiś cacil.
No i piękna akcja, nie. Pierdolenie o panie, dawaj.
No, podałem ci. I co?
A!
Coś zrobił? Coś zrobił? Kubkę.
No ale dobrze było, no. Ładna akcja.
No ale teraz obroń.
Czekaj, teraz wycofaj się, wycofaj, ja go tu przytrzymam trochę. Będzie dośrodkowywał? Ta, dobra, dawaj, wywal tam.
A wywal, wywal, tu trzeba kontra.
Git. Dawaj, dawaj!
Czekaj, bo mnie fauluje. Nie, za szybko. Za późno puściłem przyspieszenie.
Pierwszej mogłeś strzelać.
Oj, cofłem się.
Dobra, tam ja się cofam, żeby ten bronić jak coś, dośrodkowanie.
Dobra. Będziesz strzelał? Podawaj.
Dobra, tutaj jestem.
Kurde. Wywrócił mnie. No nie kopcie mnie wszyscy.
Z trzech się rzuciło. <laughs>
<laughs> Co to? Ej, bo stracimy bramkę, gość.
Ale widziałeś to?
Co? 3 razy bramkarza swojego sfaulował.
Jak nie cztery, nie?
Co za gość.
Kurwa. Ja dobleję pewnie ten gościu przed komputerem.
Co za gość.
Faul? Czy spalony, czy jak, czy co? Spalony.
Co za gość.
Bardzo dobrze, dawaj, wywalamy, wywalamy.
Co za gość. Jeszcze jakbyśmy teraz stracili bramkę, to bym cię chyba zatłukł.
Nie, tam gdzie tam. A tam Wojtek nie marudzi. Zaraz stracimy.
Nie, bo ja przy piłce. No czemu mój nie chodzi? A, złe klawisze. No.
Koniec! Brawo, pierwszy mecz wygrany. Nie wierzę.
Pięknie, pięknie. I to kto strzelił?
Wszystko dzięki mnie.
Krzysiekwer. Subskrybujcie jego kanał na YouTube.
On jest hakierem, nie subskrybujcie go.
Macieo, bo dostaniesz hejta.
Ja tam napis jebnę. <laughs> Tego nie będziesz widział. Przezroczysty zrobię. Dobra, entier.
No to...
Tak, w końcu pierwszy mecz wygrany w naszej karierze, w naszym czymś. Awans do czwartej ligi i mamy 3 punkty, brawo. Zostało nam 6 meczów. 13 punktów nam jest potrzebne, tak? Nie, 10. 10 punktów.
10, 10. Ale jest dobrze, jeszcze 7, bez problemu ich nie zdobędziemy.
No. No.
Ale mam nadzieję, że będzie się chciało wam oglądać kolejne odcinki.
Więc ja myślę tak, że jeśli będziecie po prostu chcieli, tam napiszcie pod moim filmem albo pod Krzyśka, że czy chcecie nadal taką serię, w którą lamimy i gramy w FIFA, a jak nie, to po prostu nie będziemy kontynuować i tyle, no bo to w końcu...
A znając życie, pewnie do tej pory jeszcze nie mało kto dotarł, bo na początku już napisał fajny filmik i dał łapkę w górę.
No, dokładnie.
No to może będziemy kontynuować, może nie, jak nam się spodoba.
Tylko
Może pierwszy sezon chociaż cały dokończymy.
w sumie grać to możemy sobie, nie? Tylko raczej chodzi o nagrywanie. Jeśli widzowie będą chcieli, to możemy ją kontynuować, ale dobra.
Tak, tak, tak.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
No.
Wszystkie perspektywy, linki itp. Itd. Będziecie mieli jak najbardziej w opisie. Razem ze mną był Krzysiek.
No to cześć wam!
No i zapraszamy was, ja was zapraszam na jego perspektywę i będziecie mieli ją w opisie, więc czekamy na wasze opinie, co sądzicie o tej serii. Trzymajcie się, cześć!
Pa!